Niech wybory te będą jak najprędzej, choćby jutro. Myśl o nich mnie gniecie. Biegnę już głosować, już pędzę. W pierwszej turze, w drugiej i w trzeciej. Od nich przecież zależy mój los, więc nie będę tracił więcej czasu. Nawet w czwartej turze swój głos dam, nie tylko Bartkowi zza Lasu. Dam wam nawet więcej niż mogę. Za ojczyznę, za Unię, za NATO. Głos i krzyżyk każdemu. Na drogę. Dwa krzyżyki. A co? Stać mnie na to. Serio mówię, nie ma w tym żartu. Wszystkim wam dam krzyżyk, tak po prostu. Bolek, tobie też. Tylko startuj. Wskakuj w taczkę i wio na łeb z mostu. To Zielona Wyspa, cudny raj. Lepiej od nas mają tylko Ruskie. Tak na moje oko ten nasz kraj też już leci z mostu. Razem z Tuskiem.